Cześć wszystkim. Dzisiaj nagrywamy prezentację Samsunga GT-S5610. Ten telefonik jest bardzo fajny, ale zanim przejdziemy do stylu, to ja opowiem o nim. Więc tak. Ten telefonik dostałem chyba z sierpnia, tak mi się wydaje, z 2020 roku od cioci Bony, która mieszka z Holandii, z wujkiem Tomkiem i wyobraźcie mi sobie, że mi dała, ale bez ładowarki. Ale czy ten telefonik działał? No, moja odpowiedź brzmi nie, ponieważ nie miałem do niej ładowarki, bo to było mikro USB, ja nie wiedziałem o tym, ale po 2 latach, gdy ja podłączyłem, chyba z sierpnia do października 2022, no to podłączyłem i ten telefonik zadziałał. I byłem zaskoczony, ale super, bo były pierwsze filmy nagrane po angielsku, tylko że nic nie mówiłem, ale bo chcę wam pokazać. Ten telefonik jest fajny, w stylu. Ma takie klawiaturowe numery i ma klawisz. Z tyłu mamy mikro USB. O, no fajny. Może zamykać i nawet otwierać. Jak widać, on jest w sieci Orange. To jest telefon od cioci Iwony Bochań. No, bo ona miała chyba od roku 2016. Nie od roku 2000, to ja mówię. Od roku 2014, bo ten telefonik był w 2011, ale oferta Orange zaproponowała w roku 2014. No i ten telefonik chyba miała do końca chyba 2000, nie pamiętam już, 20 już. I mi dała, no niestety z uszkodzonym zamkiem karty SIM, bo nie dało się czytać, ale ja wyjaśnię wam wszystko. Telefonik jest bardzo fajny w stylu.
Bo teraz chyba ma smartfon. Samsunga chyba Galaxy S22 Edge, ale ma aparat 5,0 megapikseli. No, przedtem nie umiała posługiwać się dotykiem. Musiała mieć taki telefon klawiszowy. A pierwszy telefon to miała chyba Nokia, ale mi nie dała. Nie wiem, co się z nim stało, ale zdejmę pokrywkę, bo jesteście ciekawi, jaki jest wygląd jej stylu, a może inne osoby znają. Więc tak, zdejmowałam pokrywkę. Tutaj mamy kartę pamięci, ale ja muszę zdjąć baterię, bo nie chcę, żeby wyjęcie karty pamięci może uszkodzić. O! I mamy baterię. Pokażę Wam zaraz. To jest 1000 mAh. Fajna taka bateria. Tylko niestety trochę brudna. To nie moja wina, to robota chyba cioci Iwony. No troszeczkę jest podrapana, ale no. Widzicie, to jest uszkodzone od karty SIM. No. No niestety. Ale może w lutym lub w marcu uda mi się zamówić Samsunga GT-S5610, to może działać karta SIM. Dobrze. Tak. A tutaj mamy od karty pamięci micro SD, która pamięta, którą ja nagrałem w ostatnim filmie. Znalazłem ją. I to była karta pamięci z dzieciństwa. No przez 5 lat zapomniałem, ale wam pokażę. Zdejmę. I tak wygląda karta pamięci. No, fajne. O kurczę, przepraszam was serdecznie. Dobra, przepraszam, bo coś przyszło. A teraz nie mogę odebrać, bo nagrywam film. Tak, tutaj mamy kartę pamięci na uszkodzoną, fajnie. No. Ale teraz już wkładam kartę pamięci i pokażę Wam funkcję telefonu. Pokażę też, jak się obsługuje i pokażę Wam domyślną piosenkę Samsunga Brand Samsung. To wszystko będzie w materiale. Nie pokażę Wam dzwonków, bo już dzisiaj nagramy w osobnym odcinku. Dobra, zakrywam i zakrywam baterię i włączmy sobie. Włączaj. O. Jak widać działa w jej stylu.
Jak widać, jest przez producenta sieci Orange, co mówiłem. Jak pamiętacie, zrobił ustawienia fabryczne kiedyś, to jest samo. Po wyjęciu baterii trzeba ponownie ustawić godzinę i datę. Ustawić telefon. No właśnie, bo jak wyjąłem baterię, no to tak pokazuje. Ale pokażę wam, nie wiem, która jest godzina. Ło! Przepraszam za to. Kamera spadła, ale dobrze. Tu mamy 19:23. Nie wiem, czy widzicie. O. Zapisywanie. Datę mamy dzisiaj, 28 stycznia. Super, ten telefonik w obsłudze. Dobra. Ok, czyli mamy zapisane. Jak widać, to była ustawiona chyba tapeta chyba z krajobrazem, ale ustawiłem na motyw niebieski, zielonego na niebieski. Więc tak. Czyli dzisiaj. Obsłudze. Co odkrywam, że wyświetlacz gaśnie. O. Włączyłem też blokadę, żeby nie blokowała ekranu. Ale fajny nawet postać. Dobra. Przejdziemy do menu. Menu. Aha, zapomniałem powiedzieć. Wyświetlacz ma 240 na 320 pikseli. Skrzynka odbiorcza, utwórz wiadomość. Tu mamy skrzynkę odbiorczą, utwórz wiadomość, muzyka, Google. Jeszcze mamy alarmy, kalendarz, Orange World i edytuj skróty. I teraz przejdziemy do menu. Pierwszą ikonkę, którą wam przedstawię, muszę tak trzymać telefon, żebyście widzieli, to spis połączeń. Jak widać, mamy brak spisów. No, tak. Kontakty. Nie mamy kontaktów. Ja pamiętam, że na samym początku wrześniu czy październiku udało mi się uruchomić, to były kontakty cioci Iwony, ale ja wykasowałem, bo po co mi, bo były zostawione. Muzyka. Zaraz wam pokażę domyślną muzykę, będąc Samsung. Nie pokażę wam piosenek, bo są chronione prawem autorskim. Pokażę wam muzykę domyślną, będąc Samsung. Jak widać, Fajny ma głośnik do tego. Posłuchajcie. Nawet fajnie gra, muszę przyznać. Bardzo fajny ten Samsung nawet. I tak. Tutaj jak widzicie mamy opcję. Nie będę wam całej piosenki pokazać, może w przyszłości pokażę. Ale tu mamy otwórz listę odtwarzania, bieżące, biblioteka, tryb powtarzania. Tu może powtarzać się jeden, czyli repeat i wszystkie utwory. Włącz kolejność losową. No wiecie, tu trzeba włączyć kolejność losową. A tu mamy przełącz słuchawki, możemy powiedzieć do Bluetootha. Tu trzeba tak, dodaj do ulubionych, tu można dodać do ulubionych, list odtwarzania, albo wyślij przez, albo można ustawić jako dzwonek połączenia, wideo, jak widzicie, wiadomości, dzwonek kontaktu i sygnał alarm. Szczegóły, jeszcze mam ustawienia, skróty klawiszowe, no. Więc tak. Listę odtwarzania możemy dodać, tu są albumy do tego, artyści, tu są artyści, tam, rodzaje, Electro Launch, to jest Beyond Samsung, jak widać. Mamy też Orange World, ale tu trzeba włożyć kartę SIM, wiadomości. No niestety nie pokażę wam wiadomości, bo trzeba wkładać kartę SIM, ale ja mam tak uszkodzoną, więc nie da się niestety. Więc tak. Tu mamy do karty pamięci. Tak. To jest do karty pamięci, ale zajmiemy się telefonem. Obrazy, filmy, dźwięki, muzyka. Co ja pokazałem, to był Samsung, to był domyślny. Ach, przez Bluetootha. Chyba ktoś ściągnął, nie wiem, chyba czy Iwona, no nie wiem już. Albo ja ściągnąłem, no nie wiem. Okej. Tak, to mamy kalendarz, jak widzicie. Kalendarz można ustawić, to znaczy jak ustawimy, no tu możemy utworzyć na przykład wydarzenie.
Ojejciu, telefonik się wyłączył. Jak zwykle, gdy ja pokazuję prezentację, to telefon się zawsze wyłącza. Kurde. Ale przejdziemy zatem. Dobra. Kalendarz. Dobra. Nie będziemy pokazać pisania, ale dobra. Aparat. No. Aparat. Fajny jest, muszę przyznać. O. Aparacik mamy. Czekajcie. Muszę dawać tak. O. Czy widzicie? Kamera. Kamera. To można nagrać film. Mogę nagrać test. Poczekajcie zaraz. To jest test nagrywania Samsunga GT-S5610. I zaraz wam pokażę. Muszę pogląd dawać. Zaraz, zaraz pokażę wam, czekajcie. Dobra, no to włączmy sobie. O! To jest test nagrywania Samsunga GT-S5610. No, fajny. No, to jest fajne. Jak widać. Super. Tu są filmy, jak widać. Ale nie będę wam pokazać. Jak to się zdarzyło, chyba tu. To są nagrane filmy z dzieciństwa, ale ja już mówiłem, że nie chcę wam pokazać, ani przesłać, więc to są prywatne jakby. E-mail. Witamy kreatorze konfiguracji poczty elektronicznej. Jak nie ma karty SIM, to nie można wybrać. Alarmy. Tu można wybrać alarm, ale nie ma alarmy, tylko same dzwonki jakby. Pokazałem wam. Pamiętacie? Dzisiaj wysłałem. No, fajne takie dzwonki. Bardzo bombowe, mi się podobają strasznie. Ten telefonik jest ciekawy i jego styl. Mamy także jeszcze Samsung Apps. Tu trzeba też włożyć kartę SIM. Ustawienia oczywiście są nawet oraz profile. Wibracje i melodia. Tak, no fajnie. Jeżeli chcecie, to wam pokażę tapetę. Tapetę.
O, patrzcie. Jesień. To jest tapeta od Orange'a. Taka. Taka. O. To ciocia Iwona miała taką tapetę czwartą. Bo miała i chyba sobie tam ustawiła. Taki krajobraz. Aha. A to są już moje zdjęcia, zapisane karty pamięci. No. Motyw. Motyw mamy niebieski, pomarańczowy i zielony. Zaraz wam pokażę, bo ten ciocia Iwona miała taki motyw zielony. I patrzcie, to można numerki, pokażę wam, takie zielone. Ale mi się podoba teraz niebieski od zielonego. Zaraz wam pokażę dlaczego. Tu mamy niebieski, jak widać. Super. Ma takie klawiatury wygodne, jakby. Jakby co. Nawet fajny ten telefon. Super. Mamy inteligentny ekran główny. Ten nie ma chyba czarny, drugi nie, bo nie miał na początku tego, tylko nie ma ciocia Iwona chyba taki, taki albo taki, nie wiem. Nie wiem już. Styl czcionki. Nie wiem, jaki był styl czcionki. Co jak pamiętam, to był chyba Choco Cookie, jak ustawiła. To było domyślne, czy Iwony, albo nie wiem. No ale ja wolę taką normalną chyba. Nie wiem. Albo nie, mała chyba była. Nie, normalna. Nie wiem już. Ekran wybierania. To mamy bieżący motyw. Niestandardowy, bieżący motyw. Jasność. Jasność jest fajna. I jest taka kolorowa. Podświetlenie. Ekran przejścia menu miała efekt pierwszy taki, ale ja wolę wyłączony. Ach, no. Godzina i data. Telefon, tryb offline. Ten telefon ma raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 języków jakby. I na nim jest polski. Gdyby nie było polskiego, no to telefon miał inny język. Ale dobrze, że jest polski, zatem no. A cóż to? Klikam. Aha, bo skryptu nawigacji nie można użyć, gdy jest włączony, jest inteligentny tryb oczekiwania. Aha.
Połączenia, pokaż mój numer, tryb odbierania. Przepraszam. Przepraszam za zrobienie pauzy, bo moja babcia weszła do pokoju niestety, ale jestem już. Przepraszam was serdecznie. Ale dobra, to mamy alarmy przy połączeniu. Odrzuć połączenie, wybieranie prefiksu, no takie. Połączenie głosowe. Tu trzeba włożyć kartę SIM. Ja nie wiem, dlaczego jest takie ograniczone. No jak nie mam Samsungu G... Miałem kiedyś losowany Samsung GT-2600 od pana Jacka, ale no ten wyświetlacz losowanie się już popsuł, no i nie działa, popsuł się, więc nie dam rady zrobić recenzji. No, ale jak będzie GT-5611, to w lutym lub w marcu zrobię też prezentację. Jak oczywiście zamówię, ale nie wiem. Pobierz z moich plików. A, bo tu są zdjęcia. Zrób zdjęcie, czy domyślna tapeta. No. Opcje po błędzie połączenia, przekazywanie połączeń i blokowanie połączeń. Mamy zatem jeszcze fałszywe połączenie. Fałszywe połączenie. Ups. Bateria niestety pada w moim smartfonie, ale no. Backup, kontakty, wiadomości, kalendarz, zadanie i notatka. Dobra. Bezpieczeństwo. Tu mamy blokadę telefonu. Jeżeli ustawicie PIN, to przy telefonu przy łączeniu to wpisujecie kod PIN do tego. Blokada SIM. Tu trzeba wkładać kartę SIM. Blokada PIN tu też. Blokada prywatności. Jak chcemy wpisać jakieś hasło, ale nie będę już kombinować zbyt za bardzo. Tryb VDM, zmień hasło, zmień kod PIN, tu trzeba wkładać kartę SIM, PIN 2 i małe kropka. Tu też trzeba wpisać. Ustawienie USB. Samsung Kies. Nie wiem, co to jest Samsung Kies. Niech ktoś napisze w komentarzu, a pani Śmiasowa, co ja pamiętam, to no. Sieć, pamięć, karta pamięci. O kurka! Przepraszam, dotknąłem telefonu, nawet nie czytam. Tak, kartę pamięci ja mam 19, no, 50, no, to ma 2 GB, jak wspominałem. Stan pamięci, wiadomości. Tu niestety trzeba wkładać kartę SIM, e-mail tu też. A co to jest Exact Activations?
Ach, jakieś bzdury. Moje pliki. Ten telefonik obsługuje. Filmy też. Tutaj nagrałem i dzięki. Tu mamy kartę pamięci, jak wspominałem. Kalendarz, kontakty, zadania, takie tam notatka, gry, aplikacje, no, domyślna pamięć, wyczyść pamięć telefonu i reset wybranych i ustawienia fabryczne. Ale można robić to kodem. Pamiętacie, że robiłem gwiazdka 2767, gwiazdka 3855 kratka i się zresetowało. To bardzo prosty sposób. Także no. Facebook nawet jest jeszcze. Ojejciu, tu trzeba wkładać kartę SIM, tu też. Ojejciu, znowu powiadomienie, przepraszam. Jak zwykle przychodzi mi powiadomienia. Jak zwykle. Ale dobra. Ale dobra, już jestem, zatem tak. Tu mamy jakiś Yahoo komunikator. Tu trzeba wpisywać jakieś hasło. Facebook nawet też jest. Nie będziemy zalogować do Facebooka, bo nie mam do niej karty SIM, więc... To znaczy mam kartę SIM, tylko nie czyta karta SIM, bo jest urwany zamek. Gtalk. O, Gtalk nawet jest, ale nie wiem, co to jest Gtalk. Nie wiem. Może też coś napiszę w komentarzu, bo nie wiem. Zegar, czas na świecie, czasomierz jest nawet. Tak brzmi czasomierz, pokażę wam zaraz, jak wibruje. No, czasomierz i stoper. Stoper jest bardzo obsłudze. Tu możemy zmniejszyć pomiar, ale nie jest stoper na razie potrzebny. Notatka. Tu mogę wpisywać notatkę. Kumon. Oj, przepraszam was serdecznie, kamera tak spada. Bo stawiam taką statywę, ale... Jak to zapisane? Kurczę, zapisało się. Usuń. Notatka usunięta. Dobra. Jak widać, mamy jeszcze... Ups! Znów kamera spadła. Muszę mieć odpowiednią statywę, ale nie mam jeszcze statywki.
Postawiłem takiej na doniczce. Zadania, komunikaty, tu można coś wysłać. To jest Bluetooth, jest Lenovo K5, co teraz nagrywam. Udostępnij obrazy. Tu też trzeba wkładać kartę SIM. Active Sense, jakiś adres URL, e-mail, nazwa użytkownika, hasło, domena i coś tam jeszcze. Aplikacje to mamy jeszcze Google, szukaj mail, tu trzeba wkładać kartę SIM. O, a tu mamy radio. Patrzcie, jakie fajne. No, obsłudze. Ustawiam może oczywiście. Aha, trzeba. Może trzeba posłuchać. Zobaczę, czy da się posłuchać RSFM, ale trzeba tak robić. Przesunąć. Ja nie wiem, czy zadziała nam stacja RSFM, ale sprawdzę. Aha, nie podłączyłem słuchawek. A słuchawki zostawiłem w domu, bo teraz jestem u babci. Edytor obrazów, tu można edytować, gra aplikacje. Tam nie ma domyślnie gier Java. Próbowałem przez Bluetootha ściągnąć grę Java, ale pisało, że taki plik nie obsługuje. Nie wiem dlaczego, ale jak będę mieć GTS 56 11 taki podobny, no to dam. Ale mamy tu Orange Widgets. Mogę wam pokazać, co tutaj mamy. Dodaj widgetów, wiadomości i latarkę. Mogę wam pokazać. Wiecie, bateria jest już wyczerpana, już pomału. Ale taki sygnał jest. Patrzcie. Puste miejsce. Tu mam takie ostrzeżenie, nie wiem, czy widzicie. Oświeci nam. Straż. To tak wyje. Io, io, io. Taki sygnał też policyjny. Albo jak nawet szeryf jedzie, to jest taki sygnał policyjny. O nas. Prawa autorskie Orange 2011. No, bo ten telefonik ciocia Iwona miała w roku 2014. Jakby co. Takwin. Tu trzeba wymieszać. Ach, ale mi się udało. Sudoku nawet jest. O nie! Dobra, już jest. Opcje łatwe. Nie będziemy przecież grali w Sudoku, ale mogę dać jedną cyfrę.
Jedynkę chyba. No, nie będę grał w Sudoku, bo szkoda czasu nawet. Kalkulator, przelicznik, dyktafon. Mamy dyktafon. Tu można zapisać na kartę. Ojejciu. Na kartę pamięci. Wtedy mamy 117, 44 minut 23. Czyli mnóstwo. Karta pamięci tak nagrywa. Dobra. A tu mamy linię dla SMS. To, a nie to. Nieograniczony telefon. Super. Nawet mamy też Bluetootha i synchronizuj. Jeszcze mamy słownik, ale ja już nie będę pokazywać. No to tyle. Dziękuję za oglądanie. Jeżeli Ci się spodobało, możesz zostawić łapkę w górę, oczywiście. Ten telefonik jest fajny, polecam innym osobom. A jak przyjdzie GTS 5611, to zamówię, to nagram. To na razie kończę. Pa, pa!